Moi drodzy, chodź ta zrobimy pranka. Zaraz mam pojechać po rodziców, bo są na gościnie u Zbyszków, a wiedzą, że u mnie była dziewczyna. Zostawimy jej majciochy u nich na łóżku i z ukrytej kamery zobaczymy, jak na to zareagują. Chodź ta patrzeć. A cóż to? Matko, tato, co ty najlepszego wyprawiasz? Ja nic, synek, ja naprawdę nic. Y, y.
Tato, co ty najlepszego chciałeś zrobić? Oddaj mi to.